Pełną parą przebiegają rozgrywki Sanockiej Ligi Unihokeja. W ubiegły weekend kibice emocjonowali się szóstą kolejką obecnego sezonu. W pierwszym spotkaniu AZS PWSZ Sanok pokonał 6-3 Elbud. Drugi mecz to występ lidera drużyny Interq, która podejmowała PB Budkę. Od początku przewaga informatyków nie podlegała dyskusji i już w pierwszej odsłonie uzyskali oni trzybramkową przewagę. Ostatecznie zwycięstwo 8-4 pozwoliło utrzymać prowadzenie w lidze.
Jeżeli chodzi o grę naszą, to tak bardzo przeciętnie z tego względu, że spodziewaliśmy się dużo większego wyniku. No wyszło inaczej, jest jak jest, gramy dalej. Myślę, że cała drużyna zagrała dobry mecz i indywidualności jakichś nie było.
To znaczy my byliśmy pozytywnie nastawieni, tak jak przed każdym meczem. Byliśmy pozytywnie nastawieni, bo ostatnio wygraliśmy dwa mecze pod rząd, także byliśmy dobrej myśli, myśleliśmy, że <clears throat> powalczymy. No, wyszło jak wyszło, przegraliśmy 8-4, aczkolwiek uważam, że momentami nie była z naszej strony jakaś zła gra, tylko mówię, przez proste błędy straciliśmy głupie bramki, faworyt to wykorzystał i no trudno, gramy. Następny mecz przed nami, także będziemy walczyć o punkty.
Trzeci mecz dnia to starcie ubiegłorocznych zwycięzców SLU, zespołu Facher Automatyka i Iwoniczanki. Faworyt mógł być tylko jeden, jednak młodzi unihokeiści postawili mistrzom trudne warunki i niewiele zabrakło do sprawienia niespodzianki. Wygrało jednak doświadczenie. Facher 5, Iwoniczanka 3.
Przed meczem byliśmy skazywani raczej na faworytów. Jednak przystąpiliśmy do meczu we czterech i to, jak było widać, na pewno odbiło się na naszej kondycji w tym meczu. No ale wyciągnęliśmy wynik z 3-1 na 5-3, no dlatego powinniśmy być zadowoleni z tego meczu.
Kolejkę uzupełniały spotkania Extreme Team z AZS PWSW Przemyśl oraz ze Sanok z Wulkanexem. Więcej emocji przyniosło to pierwsze, w którym do wyłonienia zwycięzcy potrzebne były rzuty karne, a lepsi okazali się Przemyślanie. Sanok natomiast zanotował pewną wygraną 10-2. Mecze z trybun oglądały zawodniczki Unii Hokejowej drużyny z Bukowska, która od kilku lat regularnie uczestniczy w finałach Mistrzostw Polski.
Przychodząc tutaj możemy podpatrzeć różnego rodzaju akcje i wydaje mi się, że możemy dużo się tutaj nauczyć, oglądając właśnie na żywo taki unihokej.
A powiedz, bo jesteście same zawodniczkami, jak wam poszło w ostatnich zawodach?
Przyznam, że bardzo dobrze. Wygrałyśmy wszystkie mecze i tu wysoko i wyszłyśmy, mamy pierwsze miejsce w powiatowych i za tydzień gramy właśnie już półfinał wojewódzki.
Pan Bart jest jednym tutaj z uczestników Sanockiej Ligi. Powiedz, jak oceniasz go jako trenera i jak ci się go ogląda w akcji?
Pan Barcie jest bardzo dobrym trenerem, nie powiem, że nie. I no troszkę dziwnie jest go oglądać w akcji, bo w szkole przecież Tylko nam mówi, co mamy robić i ten, a tutaj można go zobaczyć zupełnie z innej strony. Jest to bardzo fajne, wydaje mi się.
Siódma kolejka SLU już w poniedziałek 6 grudnia. Początek spotkań o godzinie 16:10 w hali Zespołu Szkół nr 3.